Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Poradniki. A dzisiaj na prośbę jednego z moich widzów, możliwe, że nazywał się Jestem Krzysztof, także jak jesteś to ty, to bardzo Cię serdecznie pozdrawiam, jak nie, no to w opisie napiszę, kto to mi zadał i wtedy też go bardzo serdecznie pozdrawiam. A dzisiaj zajmiemy się rozpoznawaniem płci u silek. Może mnie trochę będzie gorzej słuchać, bo tutaj jest dużo gołębi, latają dosyć często i gruchają. Także jak rozpoznawać płeć? Jest to dosyć trudne, można powiedzieć, bo w pierwszych dniach życia to najlepiej jest rozpoznawać po budowie kloaki, chociaż nie wiem, czy to się sprawdza, lub po prostu po lotkach, ale nie wiem, czy to też się sprawdza, nie jestem w silkach tak bardzo dobrze nauczony jeszcze o nich rozpoznawania płci, lub po prostu poczekać, aż będą większe i wtedy można kilka sposobów, również przez budowę kloaki. Nie będę Wam pokazywać, jak to się robi poprzez badanie kloaki, nie będę Wam pokazywać tego, jak to się robi. Poprzez grzebień, czyli widzicie kogut, trochę Wam powiększę. Kogut ma większy grzebień i troszeczkę dłuższe piórka, puch na ogonie. Tak mi się wydaje, ale dokładnie nie wiem. On ma takie bardziej cięższe i dłuższe. Grzebień taki jest bardziej wcześniej widoczny. Ale znowu u kury. Kura u mnie ma mniejszy grzebień. No i jak są młode, to też będzie miała mniejszy grzebień, ale to tak gdzieś około 6 miesięcy najlepiej będzie rozpoznawać. Widzicie, ona ma krótsze piórka na ogonie, bardziej ma zaokrąglone w taką kulkę, coś w tym stylu i nie ma takich dłuższych jak kogut pojedynczych, tylko ma takie grubsze i troszeczkę krótsze. Nie wiem, czy dobrze Wam o tym mówię, ale myślę, że przez takie sposoby można rozpoznać płeć u silek, bo jest to, nie ukrywam, bardzo trudne.
No i widzicie, u mnie jest bardzo duża różnica. Kogut ma widoczniejszy grzebień niż kura, ale i po tych ogonach samych sprawdźcie sobie. Kogut ma tutaj takie dłuższe piórka, kura ma krótsze, takie niewystające poza obręb kulisty. Kogutowi wystają. Widać to bardzo dobrze. Na kurce nie. Jest takie bardziej ukryte te piórka i są krótsze. Po grzebieniu też możecie widać i po budowie kloaki. I tylko nie będę wam pokazywał, jak to po budowie kloaki się sprawdza. Myślę, że to może będzie kiedy indziej lub po prostu to będzie w internecie, ponieważ po prostu nie pozwala mi na to czas i warunki pracy, można powiedzieć. Bo dzisiaj jest niedziela i tak szybciutko chciałem jakiś odcinek nagrać. Także widzicie, jak one wyglądają. Wydaje mi się, że kogut też na szyi i na czubku ma troszeczkę takie dłuższe piórka. I w przypadku białych ma on przebarwienie żółtsze. Troszeczkę, nie wiem, czy to będzie widać. O. Kura ma, więc teraz to będzie wam najlepiej widać. Akurat tego nie ma. Więc to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.